Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj temacik trochę odbiegający od geografii, choć trochę z nią związany, bowiem związany z orientacją w terenie, w terenach leśnych, moi drodzy. Musimy wiedzieć, że około 82% powierzchni lasów w Polsce to są lasy państwowe. I we wszystkich lasach państwowych możemy zaobserwować takie właśnie słupki. Co to takiego jest? Moi drodzy, są to słupki oddziałowe. Musimy wiedzieć, że wszystkie lasy państwowe w naszym kraju dzielą się na obręby, które z kolei dzielą się na oddziały. I moi drodzy, te cyferki, które widzimy na każdym boku tego słupka, to są właśnie numery oddziałów. I mamy oddział 578, natomiast tutaj mamy oddział 584. Co to, moi drodzy, oznacza? To oznacza, że ten numer 578 odzwierciedla, moi drodzy, numer oddziału, na który patrzy, czyli na ten. Natomiast, moi drodzy, ten numer, czyli 584, odzwierciedla, moi drodzy, tą część lasu. I musimy wiedzieć, że te wszystkie słupki oddziałowe znajdują się przy skrzyżowaniach, ponieważ tak naprawdę lasy w Polsce, państwowe lasy, podkreślam państwowe, moi drodzy, to jest taka kratka z dróg. I zobaczcie, tutaj mamy duże skrzyżowanie, przy której znajduje się słupek oddziałowy. Moi drodzy, my musimy wiedzieć, że słupki oddziałowe stawiane są teoretycznie po północno-wschodniej części drogi. Czyli tam, mniej więcej w tamtym kierunku, mamy północny wschód. Mniej więcej, podkreślam mniej więcej. I moi drodzy, musimy wiedzieć, że cyfry, numery, moi drodzy, oddziałów zwiększają się ze wschodu na zachód. Czyli jak tam mamy wschód, tam mamy północ, to to oznacza, że skoro tutaj mamy numer oddziału 578, to po drugiej stronie, czyli od tamtej strony, musi być 577. A skoro tutaj mamy 584, czyli ten oddział ma numer 584, to znaczy, że tamten, czyli tamta część lasu, musi mieć numer 583. Sprawdźmy, czy tak jest. 583, mamy 583 i moi drodzy 577. No przypominam, że z tamtej strony Był 578. Moi drodzy, pamiętajmy, że każdy oddział jest w kształcie, moi drodzy, prostokąta. Czyli pamiętajmy, te słupki to są słupki oddziałowe, które pozwalają nam, moi drodzy, stwierdzić, w jakim oddziale lasu się znajdujemy. Moi drodzy, załóżmy, znajdujemy martwą zwierzynę, na przykład martwego jelenia, prawda? Dzwonimy do leśnika, podajemy oddział, leśniczy przyjeżdża, bada sprawę, tak? Zgubiliśmy się w lesie, moi drodzy, no w Polsce nie mamy jakoś bardzo dużych lasów, ale chociażby Bory Tucholskie, Lasy Janowskie, czy Puszcza Notecka, no to są już większe obszary leśne, w których no można naprawdę się zgubić, szczególnie teraz zimą, jak dni są krótkie. Co robimy? Znajdujemy najbliższy nas słupek oddziałowy, patrzymy, w którym oddziale się znajdujemy, dzwonimy do odpowiednich służb, podajemy, gdzie się znajdujemy i odpowiednie służby przyjeżdżają albo nas ukierunkowują, w którą stronę iść i nam pomagają, jak się zgubimy. Moi drodzy, niby tylko zwykły słupek, ale tak naprawdę bardzo pomocny. Dziękuję, pozdrawiam i do następnej lekcji.